Hej, hej! Witajcie w trzecim odcinku naszej serii, w której buduję i urządzam dom w The Sims 4 z inspiracji z Pinteresta. W poprzedniej części stworzyłam budynek, ogród i pierwsze piętro, a teraz zabieram się za urządzanie korytarza, łazienki, sypialni, pokoju dziecka i domowego gabinetu. Zapraszam! W pierwszej kolejności przejdziemy do meblowania korytarza, dlatego wybieramy trzecie zdjęcie, jakie nam się wylosuje. To jest raz, dwa, trzy. Tu nie ma nic, tu są cztery jakieś pomysły, także weźmiemy ten kolejny. I tak się prezentuje korytarz, który będziemy próbować odwzorować. Oczywiście dajcie znać, który pokój podoba Wam się najbardziej. A my oczywiście standardowo mamy jasne ściany. To już chyba jest taka moda, że wszędzie te jasne ściany są. Jeszcze tutaj dodamy troszkę. Tu niestety musi ta ściana zostać, bo jest to dach, także no tak musi się to wszystko prezentować. Wydaje mi się, że ten stolik jest idealny do odwzorowania tego, co mamy na tym zdjęciu. I myślę, że dam go tutaj w tym miejscu. Czy są jakieś inne bardziej pasujące kolory? No nie ma. Myślę, że ten jak najbardziej może zostać. Tylko dałabym go bardziej tak, żeby był równo z oknem. Oczywiście ułożenie będzie nieco inne niż na tym zdjęciu, bo wiadomo, mam w ogóle całkiem inny rozkład tych pomieszczeń, ale postaram się właśnie odwzorować ten taki styl, który tutaj panuje. Dodałam tutaj taki jasny dywan, a teraz jeszcze dodam tutaj zdjęcia właśnie w ciemnych ramkach, tak jak tutaj na tej ilustracji. Dodaję jeszcze tutaj lampę. To by było tak naprawdę wszystko, co jest tej inspiracji. Tak jak wcześniej, w poprzednich odcinkach użyję też innych rzeczy dopasowane po prostu do tego stylu, żeby tutaj troszkę zapełnić tą przestrzeń, żeby nie była taka pusta. Dlatego dodaję tutaj właśnie firanki, takie białe. I oczywiście trzeba dodać jakąś barierkę, żeby te schody były bezpieczne. I myślę, że ta by pasowała jak najbardziej do tego wystroju, tego pokoju. I jak najbardziej myślę, że można dodać po prostu tutaj kwiatka. I tak prezentuje się skończony korytarz. Z tej strony również jest obraz, jak widać, czarno-biały. I po skończonym tym pokoju przejdziemy do tej małej łazienki, która znajduje się w tym oto miejscu. Wyszukujemy łazienki i również wybieramy trzeci obraz. Raz, dwa, trzy. Okej, ta łazienka całkiem będzie pasować do tego korytarza, także jak najbardziej możemy ją wykorzystać. Szkoda tylko, że ta łazienka jest taka mała, bo naprawdę mogłaby fajnie wyjść. Zrobimy teraz tutaj prysznic. Widzę, że on jest delikatnie podniesiony, także podniesiemy go raz.
I usuniemy tą ścianę. Można powiedzieć, że problem z dachem mamy opanowany, mimo że tutaj no wystaje ta część, no ale niestety to są Simsy, tutaj tak się dzieje, ciężko to jakkolwiek ogarnąć, żeby tak to nie wyglądało. Na potrzeby meblowania odsunęłam ten dach, żeby tak lepiej wyglądało. Dodałam tutaj prysznic i przejdziemy teraz do tej części. Zmieniłam troszkę układ, tak żeby tutaj był toaleta, a tutaj umywalka, ponieważ na nią będzie to wielkie lustro, takie prostokątne, dlatego zaraz znajdziemy coś podobnego. Może to, ale to lustro jest podświetlane, czyli wydaje mi się, że to będzie lepszym rozwiązaniem. Dodałam tu jeszcze taką szarą półkę, powieszę jeszcze papier. No i myślę, że tutaj możemy jedno światło przełożyć pod prysznic, tak jak jest na zdjęciu, drugie tutaj. No i myślę, że to jest mniej więcej koniec tego, co jest na inspiracji. A teraz troszkę jeszcze podekoruję. Dodałam zasłonę na okno, ręczniki, kwiatka i tutaj przy umywalce rzeczy. I tak się prezentuje ukończona łazienka. Jest naprawdę ładna, ale mam wrażenie, że ta na dole bardziej mi się podobała. Co uważacie? Dajcie znać. A teraz będziemy urządzać gabinet, także wybieramy obrazek. Raz, dwa, trzy. No, utrzymuje się klimat, jest taki jasny, szarawy, brązowy, także fajnie, fajnie. Niestety będę musiała meblować na opuszczonych ścianach, ale chciałam wam tylko pokazać, jak prezentują się kolorki, tak one wyglądają. A teraz przejdziemy do meblowania. Dodałam tu biurko razem z komputerem, teraz krzesło. Jest tutaj jeszcze dywan, ozdoba na ścianę. Znalazłam bardzo podobny fotel, także wymieniam go na ten. Dodaję jeszcze oświetlenie. Troszkę je o tu przesuniemy. Na zdjęciu są dwa światła, ja tutaj dodam trzy, no bo takie akurat mam. Dodałam jeszcze żaluzję na okna. A teraz jeszcze pododaję parę rzeczy. I główną rzeczą, jaką chciałabym dodać, to myślę, że jest regał na jakieś tam książki. I do tego jakieś tam o takie właśnie siedzisko. I tak prezentuje się skończony pokój. A teraz czas na pokój dziecka i zobaczymy, co tym razem nam się wylosuje. Raz, dwa, trzy. Okej, to raczej taki pokój, można powiedzieć, dla chłopca, bo te kolory tak to sugerują. Czyli będzie jakiś błękit, pomarańcz i oczywiście biały. Myślę, że zrobimy ten pokój dla dwojga dzieci, bo tak sugeruje to łóżko piętrowe, które widzimy na tym zdjęciu. Znaczy tak naprawdę pewnie na górze nie ma łóżka piętrowego, tylko jest co innego, ale myślę, że pójdziemy w tą stronę. Mam wrażenie, że ten pokój będzie najtrudniejszy do odwzorowania, bo niestety no nie ma takich rzeczy jak na tym zdjęciu. Myślę, że po prostu postaram się utrzymać kolorystykę tego pokoju i to będzie najlepszy wybór, no bo niestety no nie zrobimy takich rzeczy jak jest na tym zdjęciu. Także aktualnie tak prezentuje się ten pokój. Ze względu, że są to dzieci szkolne, to myślę, że damy im biurko, ale nie takie zwyczajne, no bo tam się zmieści tylko jedno dziecko. Tylko damy im taki stół i mam nadzieję, że ten kolor, no tak, mniej więcej pasuje. Do tego dokładam dwa takie krzesła, tylko może bardziej w szarawym odcieniu. No muszę przyznać, że trochę popłynęłam, no bo ten pokój w ogóle nie jest podobny do tego, co dostaliśmy na zdjęciu. No ale no nie dało się zrobić czegoś takiego, także ten pokój prezentuje się aktualnie tak. Na tej ścianie tutaj dodałam jeszcze lampkę i takie chmurki ozdobne i zostawię ten pokój w takim oto klimacie, w taki oto sposób i przechodzimy do sypialni. A sypialnię będziemy meblować na podstawie zdjęcia tego, czyli zielona. Ok, bardzo fajnie wygląda. Ze wszystkich łóżek najbardziej mi pasuje to, także damy je myślę tutaj. Dodaję też zielone firanki z jednej i z drugiej strony. Nie widać tych nakastrików, co tam są, dlatego stwierdziłam, że dodam taki do kompletu z rancza. Do tego jakaś roślinka i ta roślinka jest, no ogólnie jest tu dość dużo roślinek, także muszę jakoś wybrać bardzo podobną. Postawię też do kompletu szafę, ale myślę, że bardziej gdzieś w tym miejscu. No dobra, może tutaj. Dodam tutaj jeszcze takie obrazy z roślinnością i jak widać zrobiłam małe przemeblowanie. Teraz ten pokój prezentuje się w taki oto sposób. Wydaje mi się, że dużo lepiej to wygląda i ta szafa jest w takim odpowiednim miejscu. Zauważyłam, że bardzo wiele się powtarza tych takich lampek wiszących. Także też je tutaj umieszczę trochę w innym kształcie, ale myślę, że nawet pasują. Dodatkowo dam tutaj taki zielony dywan, no i tutaj coś na ten nakastnik. I myślę, żeby jeszcze tutaj dać lustro w tym miejscu oraz jakiś taki fotel, można powiedzieć. I tak ostatecznie prezentuje się sypialnia rodziców. Biało, zielona, pasująca do łazienki na dole, <laughs> a całe piętro prezentuje się w taki oto sposób. Jedyne co, ten pokój dziecięcy, który musiałam tak zrobić ze swoich pomysłów, a wzorując się tylko na kolorach, także on się prezentuje w taki sposób. No a reszta jest praktycznie bardzo podobna do tego, jaka była inspiracja. A jeżeli odcinek Wam się podobał, to zasubskrybujcie ten kanał, zostawcie łapkę w górę i do następnego odcinka. Pa, pa!